Tragedią człowieka jest to, że człowiek żyje, jakby o Bogu nie wiedział, albo jakby Boga nie było. Raczej jakby Bóg nie istniał. Taki człowiek sprawia wrażenie, bo duchowość człowieka grzesznego jest duchowością ukierunkowanego na siebie. Człowiecze potrzeby, wewnętrzne głody są nazwane potrzebami, prawem i człowiek swego dochodzi z morderczą gorliwością. Brak pamięci o Bogu jest kresem wiary. Proszę zwrócić uwagę, jak niewiele jest czasu i wysiłku i ukierunkowanej uwagi na Pana Boga. Jakże dalece człowiek jest zagospodarowany w swoim życiu, zamyślony o sobie, bez nie tylko brania pod uwagę Pana Boga, ale w ogóle z wyeliminowaniem myśli o Nim. Człowiek, jego zainteresowania i sprawności wystarczają jemu. Wystarcza młodość, zdrowie, praca, dobra materialne. I człowiekowi to wystarcza. Tym bez Boga dzień w dzień świetnie się bawi, czyli pławi się doczesnością. To jest tak jak w tej przypowieści o zamożnym człowieku, któremu pole obrodziło, miał zmartwienie, nie mógł plonów pomieścić, ale poradził sobie, postanowił zburzyć stare, zbudować nowe, odłożyć plony i mieć zasoby na długie lata. A nie wiedział, że tej nocy jeszcze mogą zażądać duszy jego, czyli że umrze. To jest człowieka dążenie mieć spichlerz. I tym spichlerzem człowieka są różne jego zainteresowania, pożyteczności, użyteczności. Takim spichlerzem dla człowieka jest na przykład zdrowie, w którym człowiek pokłada nadzieję. Jest zdrowy, to przecież wiadomo, że zdrowie na ziemi jest największym dobrem. Na ziemi największym dobrem jest zdrowie.
Ale niektórzy nie mają zdrowia. Na przykład dzieci są spichlerzem. Położyć ufność w dzieciach. Albo rodzina. Albo praca. To też taki spichlerzyk. Zwłaszcza stabilna praca na swoim. Zwłaszcza taka praca, że zawsze gdzieś zajęcie jakieś będzie. Takim spichlerzykiem jest zauważenie własnej samowystarczalności. Człowiek samowystarczalności nie potrzebuje łaski. Wszystko, co chce, to ma. Kupi, sprzeda, zorganizuje. Odniesie się do przyjaciół, znajomych. Grupa, do której przynależy, na pewno wspomoże i nie da zginąć. Takim spichlerzykiem na przykład jest grupa przestępców, którzy się wzajemnie wspomagają. Niezależność od ludzi, niezależność ekonomiczna, albo na przykład zakochanie. Człowiek zakochany jest tak napełniony, usatysfakcjonowany, że niczego mu nie trzeba. Na dowód tego otrzyma i wyśle 20 SMS-ów dziennie i będzie podtrzymywał w sobie owo upojenie, bo jeszcze mu tak dobrze w życiu nie było. Fascynacja w stosunku do człowieka, idealizacja relacji. To są spichlerze oparć. Ich jest wiele, są różne. To są skarby, w których mimowolnie szukasz oparcia. Bardzo trudno zdystansować się do tego wszystkiego. A istnieje przecież lęk. Pozostaje o dzień dzisiejszy. Na przykład lęk przed prawdą o sobie. Groźny jest dla tych spichlerzy, dla tych oparć, dla tego, w czym człowiek położył nadzieję, bo to niektórzy uważają, że lepiej nie wiedzieć, bo jak się nie wie, to się spokojniej śpi.
Wypieranie prawdy, na przykład o dziecku, idealizowanie dziecka, ubóstwianie dziecka. To ma często miejsce, zwłaszcza w rodzinach małodzietnych, kiedy skoro jest jedno, to musi być obronione, osłonione i musi odnieść sukces. Stąd dziecko jest wychowywane do rywalizacji, sukcesu, pierwszego miejsca. No i wychowywany jest samopas, bo przecież nie będziemy swoim dzieciom jedynym, czy dzieciom dwojgu na przykład, czegoś zabraniać. Po co ograniczać, skoro ma się rozwijać? Następuje nierozróżnianie dziecka od jego moralnego życia. Żyjemy w epoce nasycenia dla czegokolwiek. Mamy mało potrzeb niespełnionych i to nasycenie powoduje, iż Pan Bóg przestaje być źródłem. Jak się ma mieszkanie, ciepłą wodę, jakąś pracę czy emeryturę, trochę zdrowia, komornik nie ściga, to można żyć nawet przyjemnie. Oparcie jest podobne do nadziei, tęsknoty, spodziewania się. A potrzebna jest pamięć o Bogu jako zwycięzcy Twojej sytuacji. Kto w Boga wierzy, wie, że przed boską sprawiedliwością nie ucieknie. A kto się skrywa, wiary w Boga nie ma. Można uniknąć ziemskiej kary, ale nie uniknie się sprawiedliwości boskiej. Zresztą kara ziemska nie musi być adekwatna i nie musi kończyć sprawy. Są rzeczy, które wymagają sprawiedliwości wiecznej.
Dlatego trzeba unikać oparć pozornych. Poza Bogiem wszystko jest pozornym oparciem. Korzystaj z tego, co ci Bóg daje, ale niech ci to nie wystarcza. Bo jeśli twoje oparcie, twój spichlerzyk, twoje osiągnięcie, twój dorobek życia da ci spokój, pewność siebie i tupet, to ten spichlerz może być nieprzydatny. W jednej chwili może się wszystko załamać. Człowiek w lada wypadku może utracić sprawność, zdrowie, pamięć. Może być sparaliżowany i to się zdarza. To nie jest takie rzadkie. Niedawno czytałem pożegnanie pogrzebowe, w którym czule żegnano umarłego młodego człowieka, wspominając, jak to przed śmiercią jeszcze swoich dwoje dzieci ucałował, no i poszedł spać. No i rano już go nie obudzili. Więc wyliczono jego znajomych, którzy go kochali, jego wszystkie zalety. Wspomniano matkę jego dzieci, która była jego narzeczoną, a jeszcze była brzemienna, ma urodzić trzecie dziecko. Takie dziecko, które się urodzi po śmierci ojca, to jest pogrobowiec, tak mówią. No to już będzie trzecie dziecko, a on miał narzeczoną, nie żonę. Jaki był jego spichlerzyk? Co on w życiu nagromadził? Przecież w życiu jego chodziło o to, żeby umrzeć w łasce. Ale on o tym nie wiedział, albo to pominął, albo odłożył na przyszłość. Jedną z pokus szatańskich jest kuszenie do tego, by nie teraz, później. Cokolwiek dobrego. Nie teraz, później. W piątek może być? Może być. Przed piątek, no dobra, ale za tydzień też będzie piątek. I tak można odkładać aż do śmierci. Gdyby ten człowiek wiedział, że umrze, to prawdopodobnie by się przygotował. A nie wiedział? Kto z ludzi nie wie tego, że umrze? No ale to, co będzie bolało za lat 100, to dzisiaj nie boli.
A jeśli nie będzie bolało za lat 100, to powinno boleć dopiero za lat 100. Bo człowiek ma oczekiwania, pretensje. Człowiek sobie uformował świadomość tak niezależnie od Pana Boga, że Pan Bóg powinien z nim negocjować warunki współistnienia, bo człowiek ma prawa i się jemu należy. Takie jest myślenie nadętego pyszałka. Przecież nie ma żadnej niezależności w życiu człowieka. Nie ma drugiego źródła poza Bogiem. Człowiek sam z siebie nic nie znaczy. I twoje życie, które powinno być sprawiedliwe, poszanowane, jakoś udane, spełnione, no nie jest. No kto z obecnych tutaj ma to, co by chciał mieć? Każdy jest jakoś ukrzyżowany. Jak ma czegoś dużo, to innego za mało. No gdzie tu sprawiedliwość? Ona jest w Bogu, o wymiarze wiecznym. Pan Bóg ostatnie słowo wiążące, Twoje odbudowanie i dostworzenie Ciebie zrealizuje w wymiarze wiecznym. Ty to nie cały Ty. Jesteś wstępem do siebie samego, jeśli pozwolisz się Panu Bogu obdarować. Jesteś wstępem do siebie samego. Będziesz ten sam, numerycznie ten sam, ale nie taki sam. Będziesz zbawiony albo potępiony. Bóg uczynił cię dzierżawcą życia, które otrzymałeś. Jeśli opierasz się na twoich skarbach, osiągnięciach, to rezygnujesz z oparcia się na Panu Bogu. Jak jest ci dobrze, pomyślnie i nic cię nie boli, to w życiu się można rozsmakować i wtedy nie ma naglącej potrzeby, żeby pamiętać o Panu Bogu. No bo jak jest dobrze, to po co? Zazwyczaj do Pana Boga przychodzi się na alarm. Gdybyś patrzył na swoje życie przez wiarę, dostrzegałbyś, że Pan Bóg cię obdarowuje, że okazuje tobie zaufanie. Wtedy w sprawiedliwości pytałbyś Pana Boga, co uczynić z tym darem. Panie Boże, ja nie mam pomysłu na moje życie, to co ze mną? Proszę o przepis na życie, czyli o wolę Bożą.
Bo jeśli człowiek rozstrzyga swoje życie bezmyślnie, bezbożnie, to jest katem własnego człowieczeństwa. Bo człowiek nie wymyśli siebie trafnie poza przyjęciem, odczytaniem i uwzględnieniem woli Bożej. A żyjemy w czasach bardzo skomplikowanych. Chciałoby się liczyć na drugiego człowieka. A tu nie można liczyć na drugiego człowieka, bo nawet jak on jest, to nie taki. Znajdź tu człowieka bezpiecznego, sprawnego, który kocha Boga i ludzi. Nie tak łatwo. Człowiek do człowieka nie przystaje. Stąd zgubienie pamięci o Panu Bogu prowadzi do bałwochwalstwa i praktycznego ateizmu. Gdybyś żył świadomością, że jesteś umiłowanym dzieckiem Bożym, wtedy jedynie w Bogu znajdowałbyś oparcie, a tym samym gromadziłbyś sobie skarby w niebie. Ale to życie takie nudne. Dzień do dnia podobny, jak przy pakowaniu żyletek na taśmociągu. I trzeba to przeżyć z aktem wiary, z poddaniem się woli Bożej. Jest to wszystko możliwe, bo bez spojrzenia na Pana Boga i prawdy o roli Jego w życiu Twoim, życie jest nie do zniesienia i nie warte takiej niewoli. Więc kto wiary nie ma, ten się musi zabawić. A ponieważ zabawa szybko się nudzi, to trzeba sobie zabawę urozmaicić. I w tej spirali szaleństwa, nakręcania się wzajemnego samemu lub w grupie, człowiek dostaje obłędu, bezmyślności, zabawy, czyli ateizmu z trudem uświadomionego. Najbezpieczniej nie wiedzieć. Jeżeli człowiek analizuje pokusę, to ją osłabia. Zazwyczaj człowiek ulega pokusie bez analizy, spontanicznie, na żywioł. Podobne to jest troszkę do poślizgnięcia się na lodowym stoku i człowiek zjeżdża na spodniach aż do dna. Tak to jest z uleganiem rozmaitym pokusom.
Bo gdy człowiek nie zna prawdy i jej nie uwzględnia, nie może żyć sensownie. Prawda bowiem ratuje człowieka. Poznanie prawdy i zastosowanie jej w życiu swoim to szczęście. A poza prawdą człowiek ukierunkowuje się na jakieś zderzenie czołowe, na przyjęcie jakiegoś ciosu, którego sobie wymierzy. Prawda o człowieku jest zazwyczaj inna, niż by się chciało, niż człowiek podejrzewa. Gdy człowiek coś osiągnie, kiedy rozwiązuje problemy, oparciem dla niego nie jest Bóg, ale odniesiony sukces. On wtedy staje się źródłem, jednym ze zgromadzonych na ziemi skarbów. Takim sukcesem może być cokolwiek. Praca naukowa, praca kupiecka. Kiedyś do świętego ojca Pio przyszedł człowiek nauki, 2 tomy książek, pokazał i mówi z dumą, to jest dzieło mojego życia. On parę lat, ileś lat pracował na to, co tu napisał. Święty w swoim italskim stylu wziął te tomy do ręki i mówi tak, to jest dzieło twojego życia. Zadaje pytanie raz, drugi raz, piąty raz. Oni już wszyscy wiedzieli, że u świętego nie ma słów przypadkowych. Za każdym tym pytaniem, to jest dzieło twojego życia. Takie nieakceptujące, zdumiewające, topniało oparcie tego naukowca, które położył w tym spichlerzyku swoich osiągnięć naukowych. Bo żadne osiągnięcie naukowe nie może być dziełem życia człowieka. Bo nie o to chodzi, by odkryć kolejny pierwiastek czy związek chemiczny. Tylko chodzi o to, by się uświęcić dla zbawienia. Wszystkie ziemskie osiągnięcia mają krótszy lub dłuższy dystans ważności i przydatności. W dniu sądu Bożego nie jest przydatne to, co człowiek umiał, ile języków obcych się nauczył, gdzie był, co widział, ile zjadł. W dniu sądu liczy się Twoja więź z Bogiem, zdolność zjednoczenia z Nim. I to jest zbawienne, albo katastrofa czeka człowieka, kiedy człowiek ma pragnienie Boga, a nie może go zrealizować.
Myślę, że dusze w czyśćcu cierpiące mają takie rozkosze, jak ten, który się dusi. Nie może się nałykać i nałapać powietrza. Bardzo chce, a nie może. I wiele innych porównań można tu powiedzieć. Jak to się człowiek czuje, gdy ma jedyne pragnienie Boga, a nie może go spełnić? To takie samo zdumiewające pytanie postawił kiedyś święty ojciec Pio księdzu Dajczerowi. Pytanie brzmiało, dlaczego nie chcesz Bogu zawierzyć do końca? Kilka razy, kilka razy. To pytanie i wstrząs duchowy, który z nim się zdarzył, to był taki, że on na jakiś czas stracił poczucie czasu. Odprowadzili go tam gdzieś przy kościele, zostawili przy ścianie i tam stał i stał i długo stał i życie się mu odmieniło. I to był początek ruchu rodzin nazaretańskich. Ponieważ człowiek źle ulokowany usłyszy werdykt: głupcze twojej nocy, tej nocy zażądają duszy od ciebie. Komu przypadnie to, coś przygotował. To może być nie nocy, może być w ciągu dnia. Może być po długiej chorobie. Starość jest łaską daną niewielu ludziom. Jeżeli umierają ludzie młodzi, zostawiają dzieci, dzieła niedokończone i to jest sprawiedliwe, to znaczy, że zamysł Boży jest dla nas niedościgły, ale na pewno sprawiedliwy, bo święty. Bo w życiu wcale nie chodzi o to, żeby dom zaczęty ukończyć, dzieci wychować, długi pooddawać, tylko chodzi o to, żeby się uświęcić. I błędne zaangażowanie się w cokolwiek człowieka zakłamuje. I człowiek chodzi taki smutny, jak dusza w czyśćcu cierpiąca, to mu nie wyszło, tamto mu nie wyszło, tu go pominęli, tam się na nim nie poznali, jak tu żyć. Zwłaszcza gdy Pan Bóg u takiego człowieka jest nudny, zapomniany i takiego Pana Boga można skrytykować i postawić Panu Bogu kilka zarzutów. Ludzie stawiają Panu Bogu zarzuty. To jest zakłamanie. To jest zakłamanie. To jest dopiero dramat.
Dlatego darów Bożych nie obracaj przeciwko Panu Bogu. Miej spojrzenie wiary, a nie ulegniesz zagładzie. Pan Bóg chce być zwycięzcą Twojej sytuacji dla Twojego uświęcenia, który jest jedynym całkowitym dziełem Twojego życia. Wszystkie inne zaangażowania są cząstkowe, szczątkowe, czasowe, tymczasowe i są środkiem do celu. Dlatego tu trzeba mądrości Bożej, która jest znajomością spraw Bożych. Znajomość spraw Bożych w życiu Twoim uchroni Cię od błędnych wyborów, błędnych nadziei, smutku i rozpaczy, ponieważ ponad smutek ciosu, jaki Ci zadali najbliżsi, możesz mieć radość z tego, że kocha Cię nieskończony Bóg. Że On jest Twoim oblubieńcem. Że Jego miłość w stosunku do Ciebie jest indywidualna, wyłączna, oddzielna. Ty nie jesteś kochany w grupie, ja was kocham. Nie. Pan Bóg Ciebie kocha na zasadzie, ja Ciebie kocham. Czyli ja się o Ciebie troszczę, czyli ja Ciebie zbawiam. Tak to trzeba powiedzieć o miłości Pana Boga. Proszę sobie zrobić rachunek sumienia z błędnych nadziei, z oparć, z sukcesów, ulubionych postaw, osiągnięć, z tego wszystkiego, co Cię uczyniło takim eleganckim monolitem. Nadajesz się do pierwszego miejsca na podium. Tam może być Bożek, spichlerzyk, czyli to, co nie daje zbawienia.